Druga Mojżeszowa, 24 rozdział, drugi werset. Do Pana niech zbliży się tylko Mojżesz, reszta niech się nie zbliża, a lud niech z nim nie wchodzi. W tym czasie to właśnie Mojżesz był tym, który nie tylko przewodził Izraelowi, ale też osobą, która miała kontakt i przekazywała wolę Bożą innym ludziom, czyli ludowi izraelskiemu, ludowi Bożemu. I jak jest dzisiaj? Czy też dzisiaj powinniśmy właśnie w ten sposób podchodzić? Czy dzisiaj kapłani, czy to pastorzy, może szerzej osoby duchowne są takimi, które one tylko mają kontakt z Bogiem, a już inni nie? No tak nie jest, ponieważ Nowy Testament mówi, że jest powszechne kapłaństwo, a więc nie tylko pastor, nie tylko ksiądz, ale to każdy chrześcijanin ma dostęp do Boga. I fajnie reprezentuje to rozdarta zasłona w czasie śmierci Jezusa. Ta rozdarta zasłona między miejscem najświętszym a resztą świątyni pokazuje, że dostęp do Boga przez śmierć Jezusa Chrystusa ma teraz każdy. Każdy, kto zaufał Jezusowi. Jeżeli zaufałeś Jezusowi Chrystusowi, to masz dostęp do Niego bezpośredni. Nie potrzebujesz kogoś tam innego, żeby przyjść i porozmawiać z Bogiem. Nie potrzebujesz pośrednictwa innych osób. Po prostu przychodzisz prosto do Boga. Bóg zaprasza ciebie do tej społeczności. Bóg zaprasza do tego, abyś komunikował się z Nim. I dlatego nie jest tak jak kiedyś, że to Mojżesz był tą osobą, ale teraz każdy wierzący jest nazwany dzieckiem Bożym. A skoro dzieckiem, to ma dostęp do swojego Ojca. Pytanie tylko, czy ty i ja korzystamy z tego i jak często.